Spotykamy się na imponującym stoisku firmy Sumitomo (SHI) Demag. Mimo późnej pory jest tutaj wiele osób. Co oprócz tych osób możemy zobaczyć?
No oczywiście możemy zobaczyć nasze nowości, jeżeli chodzi o wystawę na targach K. Taką jedną z nowości jest maszyna 1000 ton do produkcji opakowań. Obecnie na rynku dużo się mówi o recyklingu tworzyw sztucznych, o wykorzystaniu tych tworzyw sztucznych ponownie. No my od lat idziemy w tym kierunku i właśnie tak jak mówiłem, tym przykładem jest maszyna, premiera maszyny 1000 ton, która produkuje wiaderka do opakowań, do których 50% to jest materiał, wykorzystywany materiał z odzysku. To jest jeden z przykładów na to, że Sumitomo zwraca uwagę na ochronę środowiska i na recykling tworzyw sztucznych. No oczywiście nie bez znaczenia jest też dalsza inwestycja w produkcję maszyn w pełni elektrycznych. To są maszyny, które są przyjazne środowisku w dużo większym stopniu niż poprzednia generacja, czyli maszyny hydrauliczne. I jeżeli chodzi o ten typ szereg maszyn, to również mamy premierę na stoisku maszyny Intellect 2, to jest nowa seria maszyn, która dzisiaj debiutuje w sile zwarcia 500 ton.
Wspomniał Pan o maszynie do opakowań, 50% materiału pochodzącego z recyklingu.
Jest to materiał zbierany gdzieś tam z rynku, z odpadów, prawda? Natomiast no, do tej pory dodawanie regranulatu do 50% nikt tego nie uważał, że to jest okej, tak? Natomiast no, widzimy, że rynek chyba pójdzie w tym kierunku, że będziemy po prostu zmuszeni odtwarzać ten materiał aż w takim zakresie, w takiej ilości. Oczywiście widać spowolnienie na rynku, natomiast jeżeli chodzi o Sumitomo (SHI) Demag, to my od wielu lat stawiamy na trzy podstawowe segmenty rynku. To jest segment packaging, czyli opakowania, segment automotive, segment electronics, medical. Electronics widać spowolnienie, automotive oczywiście też, natomiast jeżeli chodzi o medical i segment opakowań, tutaj jakiegoś większego tąpnięcia nie widzimy. Jeżeli chodzi o sektor medyczny, my założyliśmy specjalny team, który się tym segmentem rynku zajmuje. Ten team zaczął pracę 3-4 lata temu. Widać już tego pierwsze efekty. Przykładem takim jest maszyna z nowej serii Intellect 2 130, o sile zwarcia 130 ton, która współpracuje z automatyzacją do produkcji pipet medycznych. Także czas cyklu 5,5 sekundy, cicha praca maszyny, zużycie energii na najniższym poziomie, to wszystko są jakby nie, no, fakty, które mówią o tym, że inwestujemy dobrze w ten segment rynku.